Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Bitcoin zbliżył się do 100 tysięcy, teraz jest blisko 98 400. Dotknęliśmy 99 wiele razy, co ciekawe. Na wykresie dziennym widzę flagę byka. Widzicie ten maszt i flagę? Wygląda jak flaga byka. Wolumen nadal jest silny. 3,75 BLN rynku, 748 tysięcy widzów, Bitcoin Price Krok Live. Możesz to ustawić na swoich wykresach. K bonus z Bybit, najlepsza giełda do handlu. 84, skrajna chciwość. Dominacja Bitcoina nieco ponad 50%. Opłata za finansowanie dodatnia 98 396. Wczoraj mówiłem, że Bitcoin jest gotowy. Spójrz na odwróconą głowę i ramiona. Wszyscy to widzicie? Odwrócone ramię, głowa, ramię. A potem nastąpił wybuch. I wygląda jak flaga byka. Myślę, że dziś sięgnie 100 tysięcy. Przejdźmy do wykresów Bitcoina. Pokażę konto i gdzie bym otwierał pozycję. Zajmiemy się też Ethereum. Subskrybuj, lajkuj i włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Moje konto. Nowy rekord 1072 w tym tygodniu. Zarobiłem więc 100 i 46, 130 tysięcy w tym tygodniu. W miesiącu 340 tysięcy. Ethereum pompuje nowy szczyt 39 3 8 9 1. Otworzyłem pozycję przy 3033. Opłata za finansowanie 0,07, bardzo wysoka opłata za finansowanie. Zysk na Ethereum 45 tysięcy dolarów, zysk na Bitcoinie 23 tysiące dolarów, zysk na światowym handlu 23 tysiące dolarów. Otworzyłem długą pozycję na Sandogu. To memowa moneta na Tronie, bo Tron rośnie. To ryzykowny handel. Ustawiłem likwidację poniżej 13 centów. Zobaczmy, co teraz rośnie. USDT. 300 Unii wzrosło o 121, o 3%. Kupiłem 80 tysięcy Unii, to jest 121. Zarobiłem na tym 40 tysięcy, świat lekko w górę. Ton wczoraj urósł, ale się cofnął. Dogecoin w górę. Przejdźmy do Bitcoina. To Bitcoin i Doge przewodziły rynkowi. Na X widać 93 200 obserwujących. Ta administracja, najgorsza w historii USA, Biden chce ułaskawić Fauciego. Szaleństwo. A Liz Cheney nie może uwierzyć mojej córeczce. Ten gość znalazł zabójcę CEO, bazując na info o rowerze. Bitcoin dąży do 100K, Ethereum wzrosło o 7%. Doge wzrósł o 7%, Uniswap o 5%. Bitcoin był na poziomie 98 500. Cały rynek wczoraj pompował, co jest piękne. Wciąż trwa wyprzedaż kursów krypto. Teraz można kupić w USDT. Kod rabatowy 40% z Black Friday przedłużony do niedzieli. Dla tych, którzy mieli problem z zakupem, kod to DEAL. jamescryptoguru.com. MCRT to czołowy token gamingowy na BitChain i mocno rośnie.
Ethereum eksploduje. Właśnie dostałem nagrodę od Jamesa. Jestem bardzo wdzięczny. Jesteś naprawdę niesamowitą osobą. Niech cię Bóg błogosławi. Bądź błogosławiony i błogosław innych. Genie też. Wygląda fajnie. Dobrobytu dla wszystkich. Gratki dla BNB. A teraz przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodząc do technicznych aspektów Bitcoina, wskaźniki dzienne i tygodniowe są nadal dobre. Sprawdziłem, resetuje się tylko co tydzień. Mamy niebieski wskaźnik Bitcoina kupiony przez guru w styczniu. Ale wskaźnik Bitcoina kupiony 4 tygodnie temu nadal wskazuje na zakup. Patrząc na wykres dzienny, widać odwróconą głowę i ramiona oraz flagę byka, o której mówiłem. Tu widać flagę byka, proporzec byka i flagę. Mówię o tym od kilku tygodni, cel to 119 tysięcy i gdy spojrzymy bliżej, wolumen rośnie, stochastyka idzie w górę. Widać duży skok wolumenu wczoraj i ta odwrócona głowa i ramiona zaczyna się realizować. Przełamała linię szyi, proporcja byka, wszyscy to teraz widzą. Potrzebujemy retestu i odbicia z wolumenem, by potwierdzić pierwszy cel to 105 z odwróconej głowy i ramion, potem cel flagi byka. 119 był blisko aktywacji transakcji, którą ustawiłbym poza wsparciem, więc podciągnąłem go do 96 393. Tutaj musisz zarobić na transakcji, by było to opłacalne 95 do 48 stop loss, 93 951 take profit, ryzyko 19 razy 1297, by zarobić 24 tysiące na Bitcoin, 10 razy dźwignia, 240 tysięcy, to transakcja, którą podjąłbym na Bitcoin. Moim zdaniem jest gotowa. Mieliśmy podwójny szczyt na 15 minut, więc może spaść i ponownie przetestować wybicie na 97, ale wygląda na to, że jest gotowy. Wyłamał się z większych wzorców, odwrócona głowa i ramiona, które pokazałem na wykresie godzinowym i duża flaga byka na dziennym Bitcoin jest gotowy do ruchu. A ja jestem w transakcjach Bitcoin. Widać moje transakcje futures, Bitcoin 45, Ethereum 23. Za te transakcje Bitcoin zapłaciłem 4600, więc to około 500 dolarów dziennie, by utrzymać tę transakcję. Bitcoin otwartą, bo opłata fundingowa to 0,03. Opłaty fundingowe rosną, gdy Ethereum jest na poziomie 0,07. Ale wciąż wszystkie moje transakcje są na plusie, poza Doge, który to bardziej hazard na memowej monecie. Na czacie jest 220 z Was online, jeśli zostały altcoiny, jeśli pompują się rzeczy. Dzięki Bogu to koniec. Ta administracja Bidena jest najgorsza w historii. Ripple ma ogromną ilość, tylko 57 mld 100 mld jest w obiegu. Widzicie dyskusję o gościu, który zarobił 6600% na Ripple.
Czy da się to na mana? Tak, jeśli więcej próśb. James, dzięki za film o guru linków. Wszyscy dyskutują, dołącz na Telegramie. Przejdźmy do Ethereum. Ethereum i Dogecoin pompowały najwięcej, potem Dogecoin i Bitcoin wczoraj w nocy. Gdy wchodzimy w Ethereum, widzisz tylko na tym kanale, trafił w górny koniec tego kanału. Spójrz, dokładnie trafił w kanał. Widzisz, ta linia z wczoraj trafiła dokładnie 3900 w sam szczyt. Niesamowite. Chcesz wejść w Ethereum? Zrób to na cofnięciu. Otworzyłbym transakcję tutaj. Stop loss pod wsparciem 3615 na 3535, zamknięcie na 7500. Cel 49, ryzyko 80 dolarów na ETH, zysk 4000 dolarów. 10 razy dźwignia to 40 tysięcy dolarów. To moja transakcja na Ethereum zostaje długo. Na większych ramach czasowych tygodniowo mamy wielki symetryczny trójkąt. Ethereum walczy z oporem. Spójrz, jak dotyka oporu. To miesiące. Ta formacja ma już 4 lata. 3-4 lata, masywny symetryczny trójkąt od 2021 roku buduje presję i przebija podstawę. Cel 7500 jest bardzo blisko. Widać, że flirtuje z tym wybiciem. Możesz zobaczyć tutaj, Ethereum próbuje się wybić właśnie teraz. Jest dokładnie na oporze tego masywnego wzoru, co jest piękne. To transakcja, którą ponownie zrobię na Ethereum. 3615 stop loss, 3535 take profit, 7500, co jest piękne. Przejdźmy do waszych pytań. Czy robisz rozdania tutaj na YouTube? Zrobię, muszę ustawić rozdanie Bybit. Śledzę cię od lat. Przyprowadziłem wielu znajomych na kanał. Świetna robota. Salama. Cześć Jane. Karta krypto? Bybit ma kartę debetową. Lemon będzie. Lemon? Nie wiem, co to znaczy, ale pięknie. Analiza Doge wkrótce, proszę. Zróbmy Doge. Dużo próśb. A Doge też pompował wczoraj do 42 centów. Doge jest w formacji flagi byka. Widać byczą chorągiewkę na wykresie dziennym. Od czasu mojej wzmianki wzrósł już o 300%. Jeśli śledziłeś to w 2021, gdy o tym pisałem, wzrost był jeszcze większy. Flaga byka jest gotowa. Cel tej dużej byczej chorągiewki na Doge to odległość tutaj. Jeśli to zmierzymy, zobaczmy, co wyjdzie. Jeśli wybije się z tego poziomu, celem dla Doge byłoby 66 centów. 52 centy to opór, 58 centów, 74 centy też. To wszystko linie oporu. 46 to duży poziom, który osiągnęliśmy, a 35 to wsparcie, 21 i 15 też. Zobaczmy, jak pójdzie. To cele flagi byka na Dogecoinie, która będzie imponująca.
66 centów to cel dla Doge. Linki do wszystkiego są pod filmem. Dla kursów krypto można użyć kodu na 40% zniżki. Oferta przedłużona do niedzieli. Każdy kupujący ma szansę wygrać $1000. Szczęśliwy kurs JCG z kodem 40% wybierze jednego zwycięzcę na 40. Za $1000 John Cena mnie obserwuje. Tak powinien wyglądać świat. Futurystyczne domy z panelami, ale z drewna i otoczone naturą. To jest przepiękne. Przejdź pod opis, kup bit, zarejestruj się, bonus 60K, najlepsza giełda do handlu, świetna płynność. Jeśli tracisz na rynku, masz wysokie opłaty lub likwidację, to najlepsza giełda do handlu moim zdaniem. Otrzymujemy bonus $200 USA, UK, Australia. Wejdź na jamescryptoguru.com, weź kursy, dołącz do Telegramu za darmo, zobacz komentarze moich uczniów. Z Apple trzeba mieć cierpliwość, ale świetna firma. Tak trzymaj, Nostradamus Junior. Co słychać, James? Nie trać magii. Ty i Nostradamus w krypto, nasz własny Nostradamus znów działa. Ludzie komentują, że moje portfolio osiągnęło dziś $1 000 000 dzięki Jamesowi i jego mięśniom, bo najwięcej zarobiłem milion w ciągu ostatnich 5 miesięcy, co jest super. Dołącz do nas na Telegramie, to moje aktualizacje rynkowe, Bitcoin, Doge, Ethereum. Moim zdaniem Bitcoin gotowy do przebicia 100 tysięcy. Bardzo możliwe, że przebije 100 kapy dziś. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Kocham was wszystkich. Wielkie gratulacje dla Ethereum, Doge, Bitcoina i Tesli. Tesla też wczoraj wzrosła. Mój cel dla Tesli to $600. Kocham was, życzę wam wspaniałego dnia i do zobaczenia jutro.